Słodka jak truskawki latem, ma trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak fiołkowe pole. Cześć i czołem gitarzyści. Dzisiaj nauczymy się piosenki pod tytułem Fiołkowe pole, którą wykonuje SOBEL. Aby zagrać tą piosenkę w oryginalnej tonacji, potrzebujemy kapodastra na trzecim progu, jednak nie jest to konieczne. Możemy również zagrać bez kapodastra, będzie po prostu w niższej tonacji. Piosenka składa się z trzech nietrudnych akordów. A-moll, C-dur, F-dur. F-dur jest powtórzony drugi raz. A-moll, C-dur, F-dur. Te akordy powtarzają się przez całą piosenkę, również ich kolejność się nie zmienia. E, oczywiście możecie je sobie poćwiczyć, macie, macie je na ekranie, a my teraz przejdziemy sobie do schematu rytmicznego. E, ja do grania tej piosenki używam kostki, co nie jest oczywiście konieczne, można równie dobrze zagrać e, z ręki, ale mi jest po prostu wygodniej e, zagrać kostką na gitarze akustycznej. E, Myślę, że możemy przejść do samego schematu. Pierwsze uderzenie wykonujemy po prostu na grubszych strunach. Dopiero kolejne uderzenia to już są pełne uderzenia na, na, na wszystkich. Czyli poćwiczymy sobie na przykład na akordzie C-dur. I mamy tak. Pierwsze uderzenie w dolne struny, to znaczy w te najgrubsze. Później jest pełne uderzenie w górę, w dół, w górę. I właściwie to już jest pełen schemat rytmiczny. Teraz przejdziemy sobie do połączenia schematu rytmicznego e, razem z akordami. I ten przebieg, który zagramy, będzie dotyczył całej piosenki.
To już wszystko w dzisiejszej lekcji. Ja zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, dawania łapek w górę. To nas mobilizuje do dalszego tworzenia filmików dla Was. Jeśli macie jakieś propozycje lub chcecie się czymś pochwalić w komentarzach, również do tego zachęcamy. A teraz zapraszam Was do wspólnego zagrania i zaśpiewania piosenki. Słodka jak truskawki latem, a trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak fiołkowe pole i to w ponury dzień. Ej, chyba dzwoni kurier, tylko szkoda, że tym razem kwiaty wylądują w kuble. Dobrze wiem, co pani czuje, wiem, co pani czuje i chyba to rozumiem. Dzisiaj zostanę w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostałem w domu, ale list mam, list mam, mam, mam.